Zobaczcie, tam w tle za chwilę zaczną się uroczystości odsłonięcia pomnika. Fajne jest to, że oprócz polskich żołnierzy kompanii reprezentacyjnej wojsk lotniczych, bo spójrzcie na charakterystyczne orły lotnicze, są też żołnierze najprawdopodobniej amerykańskich Marines, którzy przyszli odsłonić ten pomnik. Te dwa bombowce nazywały się Chicken Ship i Scarlet Harlot i oba bombowce spadły dokładnie w tym lesie, który znajduje się za pomnikiem. Oczywiście pozostałości po tych bombowcach zostały wyzbierane najpierw przez Niemców, potem przez miejscową ludność po wojnie, ale nieliczne pozostałości pozostały do dnia dzisiejszego. Udało się również odnaleźć szczątki pilotów, a właściwie osób, które zginęły w tym miejscu. Nie wiadomo, czy wszystkich. Wiem, że odnaleziono najprawdopodobniej pozostałości po Robercie Walkerze ze Scarlet Harlot, ale to pewności co do tego nie mam. Trzeba by było dopytać osób, które zajmowały się tymi badaniami w miejscu, a właściwie w strefie katastrofy tych dwóch samolotów. My dzisiaj znajdujemy się tutaj, bo poproszono nasze Muzeum Pancerne Organizacja, właściwie o udział pojazdami z okresu II wojny światowej należącymi do armii amerykańskiej. No i wraz z zaprzyjaźnioną grupą Hell on Wheels stworzyliśmy małą dioramę w postaci M8 Greyhounda i kilku jeepów. Chłopacy również oczywiście w mundurach historycznych z okresu II wojny światowej tworzą jakby tło tym ważnym wydarzeniom, które upamiętniają walkę, a właściwie wkład amerykańskich żołnierzy, lotników, którzy bombardowali również zakłady III Rzeszy, te posadowione daleko od jej granic, czyli na terenie Rumi, która nawet przed wojną była miastem polskim.
Ósma Armia Powietrzna Sił Powietrznych Armii Stanów Zjednoczonych była największym lotniczym związkiem operacyjnym podczas II wojny światowej.
Witajcie w kolejnym odcinku Historii w Muzeum Pancernym. Dziś dość nietypowy odcinek związany z bieżącymi wydarzeniami i pokazujący, że muzeum to nie tylko budynek z eksponatami, to także wydarzenia, które organizujemy lub w których bierzemy udział. To właśnie jedno z nich, uroczystość odsłonięcia pomnika w Słuchowie w gminie Krokowa, pomnika upamiętniającego załogi dwóch amerykańskich bombowców, które zostały zestrzelone 9 kwietnia 1944 roku nad lasami Choczewa. Amerykanie bombardowali m.in. zakłady Focke-Wulfa z 300 latających fortec i liberatorów, które wykonywały jeden z najdalszych alianckich nalotów na cele w okupowanej Polsce i na terytorium III Rzeszy. Do bazy nie powróciło co najmniej kilka, wśród nich dwa B-17. Zginęło kilku lotników, większość dostała się do niewoli. Samoloty uległy całkowitemu zniszczeniu, ale dzięki pasjonatom ze Stowarzyszenia Eksploracyjno-Edukacyjno-Historycznego Biała Gwiazda udało się przywrócić pamięć o tych wydarzeniach i ostatecznie doprowadzić do powstania pomnika, który będzie o tej lotniczej tragedii przypominał kolejnym pokoleniom.
Na to wydarzenie zabraliśmy naszego Greyhounda, który cieszył się sporym zainteresowaniem.
Witam Was w kolejnym odcinku Historii w Muzeum Pancernym w Kłaninie. Dzisiaj dość nietypowo, bo pokazujemy Wam Greyhounda w naturze, czyli dokładnie tak, jak działał w trakcie działań bojowych w latach 43-45, kiedy te pojazdy były użytkowane przez amerykańską armię na frontach II wojny światowej, a właściwie na froncie południowym bądź froncie zachodnim, bo na froncie wschodnim, czyli pośród aliantów wschodnich, Rosji Radzieckiej czy Związku Radzieckiego, ten pojazd niemalże nie był używany. Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj dość nietypowo, jako że ma miejsce odsłonięcie pomnika załóg samolotów, a właściwie bombowców B-17, które w 1943 roku bombardowały zakłady Focke-Wulfa w Rumi. Te samoloty, dwa dokładnie samoloty, zostały strącone w trakcie bitwy powietrznej, która wywiązała się nad naszymi głowami, właściwie nad miejscowością Słuchowo, która znajduje się w powiecie puckim w gminie Krokowa, czyli niedaleko naszego Muzeum Pancernego w Kłaninie. Koniecznie podczas wizyty odwiedźcie również ten pomnik. Dwa bombowce B-17, które zostały strącone, spadły. Większość załóg przeżyła, niestety oczywiście kilka osób w trakcie tych awaryjnych lądowań zginęło. Bitwa powietrzna wywiązała się pomiędzy najprawdopodobniej Focke-Wulfami FW-190 bądź Messerschmittami Bf-109. Jednego z nich możecie również zobaczyć w naszym Muzeum Pancernym. Ale wróćmy do Greyhounda. O Greyhoundzie już Wam opowiadałem. Jak wiecie, był to lekki transporter opancerzony, a właściwie wóz zwiadu. Był to pojazd, który początkowo miał mieć za zadanie również niszczenie czołgów. Oczywiście w 1943 roku już 37 mm armatą naprawdę ciężko było jakiś pojazd wroga zniszczyć. Tak więc Greyhound pozostał w użyciu jako pojazd rozpoznawczy, a w momencie, gdy rozpoczął się front zachodni, pojazd już jakby całkowicie się zdeklasyfikował. Pomimo to był bardzo szybką jednostką, która mogła łatwo się poruszać i nawiązywać walkę z drużynami piechoty, gdyż jego pancerz zapewniał ochronę przed bronią ręczną niemalże stuprocentową. Greyhound był również pojazdem dosyć, bym powiedział, uniwersalnym, ponieważ zastosowany w nim silnik Herkulesa był dokładnie tym samym silnikiem, który stosowano w znanych ciężarówkach Studebaker.
Dodatkowo podczas naszych imprez bardzo często w Muzeum Pancernym w Koninie możecie zobaczyć chłopaków z Hell on Wheels, którzy uświęcają nasze eventy swoją obecnością, a doskonale odrestaurowane przez nich jeepy są najprawdopodobniej jednymi z najlepiej zrobionych pojazdów na świecie, bo w Polsce to wiadomo.
Tak, to prawda, chłopaki z Hell on Wheels robią świetną robotę i na Willysach znają się naprawdę dobrze. Można ich zobaczyć na polskich i zagranicznych imprezach rekonstrukcyjnych. Zobaczyć ich będzie można także w Kłaninie. To tyle na dziś. Pomnik odsłonięty już cieszy oko. Dzięki mediom znów zrobi się głośno o tej ciekawej, choć dramatycznej historii II wojny światowej. A my zapraszamy Was na kolejne wojenne opowieści już w czwartek o 20 w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera. Do zobaczenia!